W poniedziałek z kryminalnej intrygi wyłoni się idealny podejrzany. Thriller, który zrodzi wątpliwości, kto jest kim naprawdę. Daniel Auteuil zacznie wtorkowy wieczór z Markizem. O dwudziestej pierwszej ekscentryk, poszukiwacz, filozof. Markiz de Sade. Michael Caine i nominowany do Oscara Geoffrey Rush w dalszym ciągu wieczoru z Markizem. Zatrute pióro wielkiego skandalisty dosięgnie o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć Joaquina Phoenixa i Kate Winslet. Danny DeVito, dzieci i Gary Sinise w opowieści o samotnym ojcostwie. Jack Niedźwiadek w środę. Kiefer Sutherland zacznie kolejną z dwudziestu czterech najtrudniejszych godzin swojego życia. A przyjaciele zabarwią na wesoło czwartkowy wieczór seriali. Dzieci zapewniają wiele niespodzianek w życiu trzech przyjaciół, którzy dzielą troski, byłe żony i nowe dziewczyny. Bye Bye Love w czwartek o dwudziestej drugiej dziesięć. W piątek amerykański film noir wprowadzi was w niebezpieczne rejony współczesnego świata, gdzie jutro zostało skradzione. Sobotni wieczór upłynie radośnie w rytmach szekspirowskiej komedii o przyjaźni i łamanych przysięgach. Stracone zachody miłości w musicalowej interpretacji Kennetha Branagha. Wróg u bram Jean-Jacques'a Annaud, czyli Jude Law, w pojedynku z Edem Harrisem. Wielcy snajperzy, a w tle bitwa pod Stalingradem. Przyjaciel w domu. Tydzień z Canal Plus.
Liga Polska w Canal Plus to Liga Polska na stadionie. Zobacz u nas i zobacz na żywo. Rozdajemy bilety na dowolne mecze rundy jesiennej. Aby je zarezerwować, dzwoń w poniedziałki lub wtorki między osiemnastą a dwudziestą pod warszawski numer sześćset dwadzieścia pięć siedemdziesiąt osiem trzydzieści osiem. Szczegóły znajdziesz w naszych magazynach informacyjnych.
O ósmej dwadzieścia pięć Ragradcy poszukają niezapomnianych wrażeń przy wsparciu całej rodziny. Ruszają do Paryża. Olgierd Łukaszewicz o dziewiątej czterdzieści pięć w raju dla polityków. Wojciech Pszoniak i Olaf Lubaszenko wiedzą, gdzie leży Bajlant. O jedenastej dwadzieścia śpiewająca komedia słynnego tria Zaz, czyli Cukier Abraham z Cukier. Ściśle tajna misja Vala Kilmera. Wróć do mnie, poprosi David Duchowny, a Minnie Driver odda mu serce. O trzynastej dwadzieścia najtrudniejsza miłość. Jak pech, to pech. O piętnastej piętnaście ofiary losu zechcą wziąć odwet za doznane upokorzenia, ale nieszczęścia chodzą parami, a nawet trójkami. O dwudziestej piłka nożna w wykonaniu żywiołowych Hiszpanów. Futbolowe derby z południa, czyli Sevilla-Betis. O dwudziestej drugiej trzydzieści Willem Dafoe, nominowany do Oscara i Złotego Globu za rolę najsłynniejszego krwiopijcy w historii kina. W cieniu wampira znajdzie się John Malkovich. Ściśle jawne. Niedziela z Canal Plus.